Nastał 2023 rok, a wraz z nim nowe wyzwania, nowe cele, również dla BCK-u. Jakie plany ma Bielskie Centrum Kultury na najbliższe półrocze?
Generalnie chcielibyśmy, żeby Państwo nadal tak szeroko uczestniczyli w naszej ofercie, w związku z czym linia, którą przyjęliśmy, czyli dość eklektycznego doboru repertuaru, jak najbardziej pozostanie z nami i tym tropem będziemy szli, żeby każdy z Państwa był usatysfakcjonowany i coś dla siebie u nas znalazł. Niewątpliwie będziemy chcieli nadal poszerzać o ofertę dla młodych ludzi, próbować trafiać gdzieś w gusta, powiedzmy, przedziału 16-25 i zwiększyć tutaj udział w kulturze, natomiast mam nadzieję, że małymi kroczkami sukcesywnie nam się uda.
Czy planuje Pani jakieś większe festiwale w tym roku?
Tradycyjnie Sacrum in Musica, który będzie w kwietniu, późniejsze jesienne, czyli Festiwal Kompozytorów Polskich oraz Jesień Jazzowa. Jak najbardziej zostają w naszym repertuarze, natomiast jeśli wszystko pójdzie po naszej myśli, będziemy realizować jeszcze jeden festiwal, bardziej powiedzmy w przestrzeniach miasta, nie do końca tutaj w samej jednostce.
Zakończył się ostatnio plebiscyt na wykonawców, którzy wystąpią w BCK-u. Czy jest jakaś zależność, kogo bielszczanie chcą słuchać najbardziej?
Tutaj głosy były bardzo rozłożone, natomiast bardzo dużo jest na pop, rock i hip-hop. To są chyba największe obszary, gdzie Państwo mają upodobania. Jak najbardziej staramy się spełnić, natomiast okazało się, że część zaplanowanych przez nas jeszcze teraz na wiosnę koncertów pokrywa się z Państwa upodobaniami. Całą resztę jak najbardziej będziemy się starali realizować. Nie wszystko jest możliwe w tym roku, ponieważ część artystów robi sobie przerwę, tak się nałożyło z Kwiatem Jabłoni, Krzysztofem Zalewskim i Darią Zawiałow, więc siłą rzeczy nie jesteśmy w stanie w tym sezonie tego zrealizować, natomiast nie będziemy zapominać o tych artystach, jak najbardziej spróbujemy po nich sięgnąć.
Chciałem się dopytać o zespoły, które funkcjonują pod BCK-iem. Czy są w planach utworzenie nowych zespołów, formacji?
W tym roku, tak naprawdę na przełomie roku, zmieniliśmy formę. Zespół Piosenki i Tańca Jarzębinki zakończył formalnie swoją działalność i nowa pani instruktor prowadzi w tym momencie zespół tańca Synergia. Jest to kierunek takiego tańca nowoczesnego, gdzie też jakby takie były, powiedzmy, preferencje tego rynku młodych ludzi. Natomiast z przykrością stwierdzam, że na pewno nie zwiększymy liczby zespołów, ponieważ nie mamy aż tyle przestrzeni. I tutaj naprawdę zajęcia odbywają się wręcz na zakładkę, ponieważ jest właśnie wspomniana Synergia, zespół pieśni i tańca Bielsko, mamy Bielską Orkiestrę Kameralną, Bielski Chór Kameralny, Chór Ave Sol, Bielską Orkiestrę Dętą i jeszcze przy okazji różnych wydarzeń tak naprawdę mieszamy troszeczkę te składy i wykonawców i tworzymy formacje typu big band i tutaj już naprawdę po prostu brakuje nam miejsca i przestrzeni, a do południa sale są zajęte z kolei z tytułu działania różnych form szkoły tańca dla seniorów.
To jeszcze chciałbym się dopytać o działalność punktu 11. Jak sobie radzi?
Z mojego punktu widzenia fantastycznie. Ja jestem bardzo zadowolona, jestem dumna z Oli, że tak dobrze odnajduje się w tym miejscu i ma tak fantastyczny kontakt z ludźmi i otwartość właśnie na te nowe projekty, na to, kto przychodzi i przeróżne tak naprawdę formy warsztatowe są realizowane, od chociażby malowania kawą, przez teraz projektowanie ubioru. Były też warsztaty z robienia herbat, powiedzmy mieszanek herbat, więc tego jest naprawdę całe mnóstwo. Oprócz tego wystawy, drobne formy koncertowe czy jam session. Dzieje się tam naprawdę mnóstwo i serdecznie Państwa zapraszam. Jeśli ktoś ma pomysł i ma ochotę go zrealizować, to na pewno pomożemy.
To na zakończenie chciałbym się dopytać, jak ocenia Pani 2022 rok?
Niewątpliwie mimo trudności i trudnej sytuacji tutaj u naszych sąsiadów związanych z wybuchem wojny, był to rok, który możemy uznać za dobry pod tym względem, że nie musieliśmy rezygnować z zamierzonych planów, że nam się wszystko udało zrealizować i przede wszystkim, że Państwo też powrócili do nas po tych pandemicznych czasach i niezmiernie jestem wdzięczna za to i bardzo serdecznie zapraszam w nasze skromne progi.
I tego w tym roku również życzę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.